Cześć, ja jestem Domena, przed wami kolejny odcinek z gry Thief. Słuchajcie, ja chciałam sobie zrobić yy, tą wiedźmę z targu, ale zaczęłam się teraz zastanawiać, czy przypadkiem yy, nie uruchomimy sobie przy okazji tego głównego zadania. Bo zobaczcie, że ta wiedźma z targu, no to tutaj jest na tym takim szarym polu, muszę się tam w ogóle dostać. I tutaj mamy dotrzeć do katedry w Starej Dzielnicy, więc nie wiem, czy ja przypadkiem, próbując się dostać do tej wiedźmy z targu, nie uruchomię sobie kolejnego rozdziału i mam nadzieję, że nie. Ale w związku z tym zastanawiam się, czy nie byłoby dobrze porobić sobie tutaj jakieś inne, kurcze zadania. Może. I zostawić sobie to na koniec. Yy, palec Boży jest gdzieś tam. To też jest gdzieś, może ta grobowa sprawa. Coś sobie musimy tutaj wybrać, słuchajcie. Powieszono i kropka. No właśnie, tutaj są aż trzy zadania na tym szarym takim, no albo dwa. Więc zastanawiam się, co zrobić. Może spróbujmy sobie, kurczę, przeszukać to ciało złodzieja. Już sama nie wiem, za co się zabrać. Na pewno nie zaczynamy sobie w tym tygodniu mm, niczego, niczego takiego, wiecie, żadnego głównego zadania, tylko porobimy sobie mm, zadania poboczne. Spróbujmy może porobić sobie to zlecenie klienta. Milczenie jest złotem. Przeszukaj ciało złodzieja. Hektor zatrudnił już kogoś, aby ukradł e, z powrotem krytań automatu, ale złodziej został złapany na gorącym uczynku i pewnie już gdzieś wisi. Teraz mam go odnaleźć i odzyskać skarb. Spróbujmy, bo ja się tutaj trochę kręciłam. Gdzie jest mapka? Tutaj jest mapka. Ja się trochę kręciłam e, tutaj próbując się dostać do tej kropki, no nie? Ale doszłam ostatnio do wniosku, że prawdopodobnie trzeba to zrobić od środka, z tego szarego pola. No i w związku z tym pomyślałam sobie, że moglibyśmy porobić sobie trochę rzeczy... Wystraszyłeś mnie, gościu. Moglibyśmy porobić sobie trochę rzeczy, mm, właśnie tam pójść do tego szarego pola, ale teraz przeczytałam, że możemy przy okazji chyba, być może, bo tam mamy dotrzeć do katedry. I ja nie wiem, czy to szare pole to nie jest właśnie katedra, wolałabym raczej tego uniknąć. Idę sobie tutaj na pewniaka w świetle, bo tutaj nikogo nie ma, więc fantastycznie. Ale słyszę jakieś szepty albo szczury. Dziwne rzeczy. I co, mogę się tutaj dostać? Aha. No to już mi się moje plany, słuchajcie, zakończyły. Dobra, no to idziemy dalej, tak? Wzdłuż tego chyba jak pójdę. Spróbujmy wzdłuż tego pójść.
You can't eat ravens.
Uuu.
Why not?
Bad luck.
Bad luck doesn't taste so bad after a quick roast over the fire.
Ktoś zwracał na mnie uwagę. Co bardzo biegłam jednak. Słyszę te szelesty. No dobra, spróbujemy w jakiś sposób może tutaj się rozejrzeć. Pokażcie mi mapę.
No ja bym się chciała dostać tu. A to jest kto? Tu jest po prostu sprzedawca. Dobra, no to chciałabym się dostać tutaj. I teraz muszę pokombinować, którędy. Jeśli błądzę, to proszę was o wybaczenie. Czy tu będzie przejście? Myślę, że może być przejście. Albo może być, że będę tutaj coś kradła. Nie, jednak chyba jest przejście. Więc tak, ja to nagrywam yy, we wtorek, więc jeszcze nie mam okazji przeczytać wszystkich komentarzy waszych, natomiast kilka komentarzy yy, ze wskazówkami już yy, przeczytałam. Jeśli nie będę mogła czegoś zrobić, jestem pewna, że na pewno mi dacie znać.
So hungry.
Czy ja doszłam tutaj, gdzie chciałam dojść? Tak, okej, to jest duży sukces. Tylko teraz nie pamiętam, jak stąd się schodziło. A tutaj chyba było zejście, nie? No było. A tutaj już chyba jest straż, w sensie na nich już bym wolała raczej uważać.
Same nightmares every night.
No, kurczę, się skończyło moje Eldorado, no. Dobra, a tutaj jeszcze dookoła coś jest? Nie, to możemy sobie na spokojnie tam w jakiś magiczny sposób podejść. Dobra, tu mogę się schować. A no tak, i tutaj mogłam sobie chyba tędy zejść, z tego co kojarzę. No tu trzeba będzie, kurczę, już dyskretnie. Co nie za bardzo mi się podoba, bo całkiem fajnie mi się poruszało, wiecie, tak yy, swobodnie, że tak powiem. Myślę, że nie popatrzą tutaj raczej. Ale nie jestem pewna, dokąd oni idą, tylko dotąd, dobra.
I think a tooth's coming loose.
Tu raczej lepiej by było iść za nimi, bo tutaj nie dam rady inaczej. Iść za nimi, ale do jakiegoś ciemnego zakątka się skitrać gdzieś.
Need to sleep.
Może tu? Tu raczej nie powinni mnie widzieć. Nie jestem pewna, dokąd oni zmierzają. Dobra, dotąd. A, i potem zawracają, okej.
Give him a bottle gas wide as his big mouth.
Hmm. Może tu? Tak, tutaj był gdzieś tam sprzedawca, to kojarzę.
I think a tooth's coming loose.
Tu mogę się skitrać. I teraz pytanie, gdzie... Aha, bo oni... Ajajajajaj, jak ja tego nie lubię. Nie lubię tego miejsca, bo ciężko jest mi się tutaj przedostać między nich.
Weather's turning.
I nie wiem, czy nie powinnam była tego zrobić w ogóle górą, szczerze mówiąc, ale teraz już nie pamiętam. Coś czuję, że mogłam się tutaj nieźle, e, nieźle wrąbać, więc może spróbujmy sobie zapisać grę. No, tak myślę. Spróbujmy sobie zapisać grę i spróbujmy...
Smell the river from here.
On tutaj zawraca. No ten przecież będzie na mnie patrzeć. Czy nie będzie? No na razie nie patrzy.
Cicho, cicho, no ale idź jeszcze.
Huh? Someone scuttling about?
I co? Zwrócił uwagę? Dobra, tu się schowałam.
Tired eyes is all, I guess.
A ciekawe, co tutaj jest. Czy tutaj jest jakiś rozdział? Chyba tak. Tak, dobra, to jest rozdział pierwszy, blokady. Nie chcę blokady. Dziękuję. Nie. O, a tutaj coś mogę odkręcić. Tu mnie nie było ze śrubokrętem. Ciekawe, ciekawe. No. Gdzieś jestem. Nawet gdzieś, gdzie mogę wstać. Aha, i tutaj nie mogę przejść. No co tu niby jest? Skrytka? To po co tu się mogę schować? Przepraszam. No nie widzę tutaj nic ciekawego. Okej. Jeśli coś przegapiłam, to możecie dać znać, ale wydaje mi się, że no tu nie przejdę. Dobra. No to jest po prostu takie sobie tam, takie sobie, że sobie mogę wejść. I się już zgubiłam. A. Nie no, tutaj stąd przyszłam. Jest to tak i tutaj w lewo. No, nie widzę tutaj innej opcji. Myślałam, że może to jest jakieś, wiecie, przejście boczne do tego miejsca, gdzie ja się potrzebuję dostać. No gorzej, że tutaj jest trochę tych strażników. No właśnie. Wiem, to tamtędy muszę pójść. Tylko muszę się zorientować, gdzie oni są. Ten jest tu, ale on nie jest zbyt bystry. Gdzie są tamci dwaj, co łażą? Mogłabym też tędy, ale tam jest strażnik zawsze. No ci dwaj łazili tu przecież. To gdzie oni poleźli? Dobra, idą. Okej. Zaczekamy, aż oni się tutaj zawrócą. Oni się chyba do tego gościa tutaj zawracają, nie? Tak mi się wydaje. I sobie śmigniemy tam prosto. Za tą wieżą. To już jest sprawdzony system.
Did I see somebody moving?
Nie, nikogo nie widziałeś.
There's nothing here.
Aha, i tutaj jest ten złodziej, tak? O, tylko pytanie, jak ja mam go... O, tu pewnie trzeba będzie zestrzelić i on wtedy spadnie. Coś tak czuję. No to zobaczmy. Nie wiem, czy to nie będzie zbyt, wiecie, zbyt niebezpieczne. W sensie... Nie zwrócili uwagi? Serio? Sądziłam, że zwrócą uwagę i to tak solidnie, no ale dobra. Wiecie, nagle trup spadł. No i muszę zobaczyć, jak on się porusza, bo nie pamiętam. Na pewno tam jeden stoi cały czas, w sensie bez przerwy on tam stoi, a ten drugi chyba pójdzie w prawo. A w sumie.
Dobra.
Oxheart Perry, Riverside's notorious pawnbroker. I better pay him a visit before he sells the voice box to the highest bidder.
No niestety to nie jest jeszcze koniec, jak widzicie. Eee, znaczy niestety, to fajnie, że to jest bardziej skomplikowane. Jeden mecha-, jedna mechaniczna krtań, serdeczny Perry. Mhm. Dalej śledzimy to samo zadanie. Tak, idź do Lombardu serdecznego Perego. No dobrze, ale to przynajmniej jest y, niedaleko. W sensie brama tutaj jest niedaleko. To sobie przejdziemy jak najbardziej i zobaczymy. Tak, idziemy sobie do południowej dzielnicy. Aha, nie lubię tu być. Bardzo nie lubię tu być. Łatwo jest tutaj w coś wpaść. Chodźmy tutaj i zerknijmy sobie teraz na... Ojoj, tutaj jest bardzo dużo zadań jakichś jeszcze innych dodatkowych, to wiecie co? To może zróbmy sobie coś, co jest tutaj po drodze, co? Tak myślę. Będziemy sobie robić to na raty najwyżej. To bez sensu, żebym przeszła taki kawał drogi. Jak Lombard tego całego Perego, to jest w ogóle tam gdzie indziej. Dobra. A, najbliższe zadanie. No to się świeci. Nie wiem, które to jest. Tak jakby się to podświetlało tutaj. A może nie? O, o, to jest to. Palec Boży. Spróbujmy. Ukradnij nożyce jeba. E, przywódca węgożerców to najgorszy z możliwych drani. Podobno obcina palce każdemu, kto choćby krzywo na niego spojrzy. Ma do tego specjalną parę srebrnych nożyc. Dasz wiarę? Koniecznie mu je odbierz. Niech sobie znajdzie nowe hobby, zanim jego chłopcy założą mu pętelkę na szyję. My już tutaj byliśmy u węgożerców, ale teraz nie do końca pamiętam, jak się tam wchodziło, ale to nie było zbyt trudne. Tam było jakieś wejście. No idziecie? Dobra, idą. Ale nie pamiętam, dokąd oni dochodzili, szczerze mówiąc. Mogę sobie też tu wskoczyć. Właśnie, tutaj też jest jakaś skrytka, ale to nie o tą skrytkę. Tu jest jakaś linka. No nie pamiętam teraz, jak się to robiło. Dokąd się tam, jak tam się lazło. No idźcie, idźcie panowie, albo, albo pokażcie, jak długo tam stoicie.
Weather's turning.
No.
Chyba lepiej by było, jakbym się tutaj skitrała. Nie pamiętam już, jak się wchodziło do węgożerców, ale to nie było zbyt trudne.
It's cold out tonight.
Chyba. O, ci się tutaj grzeją. Przeszli już? Przeszli.
City's faithless.
Zobaczę sobie tędy. Mhm, tu był ten gość, co to ja go zawsze powalałam.
What's happened to this place?
Bo mi przeszkadzał. Porzuć go ładnie. I teraz tak, węgożercy byli tutaj. Ale to nie tędy się wchodziło. Dobra.
A body! Ah!
No, znaleźli ciało. No trudno, tutaj pewnie na górę.
Maybe death would be a favor.
A jak tu się wskakiwało? Nie dziwię się, że znaleźli ciało, bo zostawiłam je tak totalnie na widoku, ale...
Leave me be.
Ale nie przeszkadza mi to specjalnie. Mm, przeszkadza mi, że nie pamiętam, jak się tu wchodziło. Tutaj jest jakaś ta...
I made it.
Aha, a to wydawało mi się, że już go strzelałam.
Still in one piece. This torturous, he's still around.
Dobra. Tak, tak, wciąż jestem w pobliżu. Dobra. Szukałam, rozglądałam się. A to przecież było tu. Tylko teraz pytanie, czy ja naprawdę się tutaj potrzebuję dostać? Przecież ja nie, nie, nie tu przylazłam? Może być, że zmarnowałam linę, ale wydawało mi się, że to... No, to tutaj było. Dobrze mi się wydawało. No i dobra. No ja tutaj na pewno już byłam, więc tutaj rzeczy będą...
What?
No trudno. Słuchaj, gościu, przykro mi. Nie zdążyłam zgasić świeczek, bo nie spodziewałam się, że on tutaj aż od razu przyjdzie. Ale przyszedł od razu.
The old thumb tally cut short some of the best thieving talent in the city.
To już?
Time to retire it for good.
Ej, to poszło super szybko, okej. Tu są jeszcze jakieś rzeczy. Czy ktoś tu jeszcze jest? Nie. Czyli było tutaj kilka możliwości oczywiście, żeby wejść. E, notatki Jeba Hockersa. Na liście widać wyschnięte krople krwi. Owen kradł własność węgożerców. Odcięty kciuk i palec wskazujący.
Rask, spór o terytorium, środkowy serdeczny. Jafle Jacobs, zdrajca, wszystkich dziesięciu żołnierzyków. Zobaczymy, jak będzie oszukiwał w karty bez paluchów. Nikt nie wykiwa Joba Hookersa. No, oprócz oczywiście Garretta. Więc tutaj mamy dużo tego. Ale śmiesznie, że sobie łaził po własnym tym. Może nie, że po własnym mieszkaniu, ale po kryjówce swojej. Łaził sobie ze... Dziwne, żeby się w szafce coś paliło. Mogę też walnąć w to? O, tak mi się właśnie wydawało. No, proszę bardzo. Coś tutaj znalazłam. Dobra. Co tam masz jeszcze?
I'll take this.
Unikat. Proszę państwa. Mamy unikat. Brosza z irysem. Irys jest znakiem pomyślności, chyba że przypnie się go do góry nogami. A to ciekawe.
Oh, my back.
Fajnie, warto było. O, tutaj coś jeszcze jest. Aha, no tak, szafeczki. Tych nie sprawdziłam szafeczek. No ej, Garrett. Aha, one się tak tylko świeciły, mimo że nie mogę sobie ich sprawdzić. Tutaj tak, tu była wskazówka.
I'm no bleeder, but it's not safe here anymore.
Słyszę głos. Dobra, to już jest ogarnięte. Coś jeszcze tutaj? Raczej nie. E, nie wiem, którędy sobie wyjść. Byłoby lepiej. Może spróbujmy wyjść tą stroną tym razem. Coś tu się jeszcze świeci. Aha!
Everyone's on edge.
Okej. Spróbujmy wyjść tędy. Byle nie na ulicę, ale to jest na piętrze raczej, nie? Z moich obliczeń wynika, że wyjdę tutaj na jakiś balkonik albo coś. No, dokładnie. Dobrze, więc mamy to zadanie zrobione i zobaczmy sobie teraz kolejne zadanko, które jest tutaj po drodze. Zawsze tak sobie wolę po drodze. Mm, wypatruj nagrody, ukradnij teleskop. Scuttlebutt, powiedzmy, twierdzi, że nasi przyjaciele z Illyrian Imports mają u siebie przepiękny teleskop, dzięki któremu mogą bez problemu wypatrywać piratów. Oczywiście coś takiego przydałoby się też moim przemytnikom, żeby mogli unikać straży. Ukradnij teleskop, żeby straż musiała się napracować na swój haracz. No i dobra. I skoro ja jestem tu, to to powinno być gdzieś tutaj. Fantastycznie. No. Zawsze to już coś będzie, słuchajcie, zrobione. O!
Must be the clerk. Maybe he could help.
Dziwne. Czemu to jest już wyłączone? A, okej, rozumiem, czyli tu trzeba nacisnąć. Dzień dobry, panie urzędniku.
Wcelowałam? Nie wcelowałam? Czy wcelowałam? Jeszcze bym cię trochę przesunęła, chodź. O tak zrobimy. To straszne, Garrett, naprawdę straszne. Ale tutaj są jeszcze rzeczy. Dawaj, jedna moneta, druga moneta. No tu są jeszcze szafeczki. I tutaj może w tej pierwszej coś jest. A no jest portmonetka. Tu są te pułap-, znaczy pułapki, tu są drzwi, a tu? Aha, tu pewnie mogłam jeszcze nawet to wyłączyć, nawet bez niego. Po prostu. No, coś tu brzęczy. Pewnie tutaj mogłam wyłączyć y, ten system. To jest światło, możemy sobie chyba zgasić. A może to nie jest światło, bo nic się nie zgasiło za bardzo. Tutaj nic, tutaj... Dobra, to chodźmy tutaj, zobaczmy. No nic tu nie ma przecież. Czemu przytrzymaj? Nie chcę tu patrzeć, chcę to otworzyć. O co chodzi? No to jest lina. No li-, lina, lina, no i co? Dobra, weźmiemy może to w takim razie. A, czyli jednak coś tam... Nie, pokaż mi teraz, co się niby zmieniło. Nic się nie zmieniło, nadal jest tylko lina. Co tu, zamek stąd zniknął, tak? Jak tam ucięłam? Czy coś?
Maybe the rumors are true.
Nie wiem. Dobra.
What happened to the sleep sellers?
Tam coś jest? Nie ma. Mam ukraść teleskop. No dobra. Nie widzę tu nikogo, więc raczej... Aha, Garrett przeskoczył. No dobrze. <laughs> Garrett! Co ty jesteś, zajączek?
Dobra. Nikogo tu nie ma. Mamy ostrą strzałę.
This must be the mechanism.
I jest teleskop.
Illyrian imports, huh? Nice gig. Nobody knows where Illyria is anyway.
Hm. No i super. Także kolejne zadanie. Dobra, to mamy już dwa w tym odcinku. To następne to sobie zrobimy, jak stąd wyjdę, bo nie wiem, co będzie najbliżej. Może powrócimy sobie do poszukiwań tego. Yy, jest tylko lina. Dobra, nic więcej tutaj nie widzę. Ani na górze, ani na dole. Doskoczysz? Doskoczysz. Yy, zaczęłam mówić, tak, zaczęłam mówić, że może w takim razie sobie powrócimy do tego zadania, które zaczęłam na początku, czyli tego związanego z klientem. A może nie, znaczy zobaczymy. Zobaczymy. Ciekawe, jak to się stało, że ten urzędnik tutaj tak skończył. Jak to się stało? Kto go tutaj zaatakował? Dobra. Okej, i teraz zobaczmy sobie zadania. Tego nie będziemy robić. Zwrócić czaszkę Vittoriemu. Faktycznie, bo my jeszcze nie zwróciliśmy tej czaszki. Można by było. Albo iść do tego Lombardu. To dobra, to idziemy sobie tutaj poszukać tego Lombardu rzeczywiście, czyli wracamy do tego, co robiliśmy. A to jest dosyć kawałek. A tu jest... Oj, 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 ja nie lubię tego miejsca. Nie lubię tego miejsca, ale... No tędy też chyba nie przeleziesz za bardzo, nie? Czy przeleziesz? <gasps> Tu można otworzyć zamek? To może tutaj jest coś, co...
My neck aches.
Słyszę tu kogoś, ale nikogo nie widzę. Także nie wiem, czy to słyszę tu. Ale tu nas jeszcze nie było, więc myślę, że... O nie, przepraszam, chciałam tylko otworzyć. Otwórz go X-em. Spróbujmy się tutaj przedostać, bo może to jest jakieś rozwiązanie moich problemów, czyli droga, która by mi bardzo pomogła. No, zobaczmy. Wydawało mi się już, że ktoś mnie widzi, ale nie. Nikogo tu nie ma. Ani tutaj. Okej. A coś do zabrania? Też nie, czyli pewnie jest to przejście, które pomaga mi ominąć strażników. Przejście, które byłoby bardzo pomocne, <laughs> gdybym odkryła je wcześniej. Zobaczymy zaraz zresztą. Ale na to mi wychodzi. No i co? Okej. Coś tam troszkę. No dobra. Mm, tędy spróbujemy pójść? No tędy. O, a ja tu mogę wejść w ogóle.
O! Może być, że już tu byłam, ale... Pewnie tak, skoro nic tutaj nie mogę zabrać. To może być, że już tu byłam. No stąd lepiej nie skakać. Chyba jednak trzeba będzie zejść gdzieś tędy. No niestety mamy tutaj strażnika. A może będzie z głowy jeden chociaż? Którą by tu stronę stąd?
Did you scope it out? The Watch City Council building?
Sure did. Security's tight, like you guessed.
And the Baron's bust?
Solid gold. Worth
Dokąd idziesz, gościu? Czy jest tam ktoś jeszcze?
<laughs> Shitting gemstones in a pan for a week. <laughs>
No, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ciebie to akurat bym skitrała gdzieś tutaj.
Nothing out of the docks. Boss will be spitting red.
O, o. Wcale, że mnie nie widziałeś. A jednak mnie widział. O, łatwo poszło. Dobrze, że ulepszyłam sobie te różne te... Coś mogę panom zabrać? Tak, a tobie coś mogę? Nie, tu tylko przytrzymać, dobra. Więc to jest gdzieś tutaj. Tak? Ha, ale wyżej. Ale że jak to? Ale że jak to mam pójść wyżej? Co to za dziwny pomysł? Hmm. Dlaczego to nie chce być takie proste, jak ja bym chciała? Wyżej. Dobra, spróbujmy obejść to. No tutaj wejść Garrett nie może. Co jest? No tu przecież nie wejdzie. Dobra, spróbujmy na tą linę w takim razie. Tu kiedyś właziłam. I pamiętam, jak ich stąd, że tak powiem, strącałam.
No i dobra, spróbujmy tutaj. Zobaczmy, gdzie nas to wywali. Nie mówcie, że niepotrzebnie szłam taki kawał. No, byłoby słabo, ale kto go wie, zaraz zobaczymy. A, jednak. Jednak nic mi to nie dało. <laughs> A, jednak kompletnie nic mi to nie dało. Straż jakąś tutaj, coś, ktoś? Tam się coś świeci? Tak. Mamy monetkę. Dobra. No jak, tutaj przejścia nie ma, stąd przyszłam. Słyszę tu kogoś? O no, słyszę. No słyszę, słyszę, no bez sensu. Idę nie w tą stronę, co trzeba. Idę w stronę innego zadania. Co to za zadanie? To tamto. Droga ku bogactwu. Skradnij dokumenty białego żagla. Jestem już blisko. Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie tak. Zakończymy sobie tutaj ten odcinek. On nie musi być długi. W następnym odcinku zobaczymy sobie to, e, te dokumenty białego żagla, bo jak już tutaj doszłam, no to można by było już tutaj zacząć. E, a później spróbuję pokombinować, no żeby się tam dostać. Musi być coś, czego nie widzę, jak zwykle zresztą, ale jakby nie przejmujemy się tym. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Będę wdzięczna za łapki w górę, subskrypcje i komentarze. Zajrzyjcie do opisu, tam znajdziecie link do mojego Instagrama, do Twitcha i do całej playlisty z tej serii. Przypominam, że wspierający mogą oglądać moje filmy wcześniej. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!